Deficyt uwagi jest, mogłoby się zdawać, najbardziej intuicyjny do zrozumienia. Oznacza to, że dana osoba nie jest w stanie skupić uwagi w taki sam sposób, jak norma w populacji. Jednak jest to jedna z najtrudniejszych rzeczy do oceny, ponieważ nie mamy dostępu do głowy pacjenta i nie potrafimy dokładnie zmierzyć, jak długo jest w stanie skupić się na danej czynności. To zaburzenie jest dość wybiórcze. Występują tak zwane hiperfokusy, kiedy osoba z tym zaburzeniem czy z tą neuroatypowością potrafi skupić się przez wiele, wiele godzin na jednej rzeczy, nie zwracając uwagi na nic z zewnątrz. Jak to ma się do zaburzeń uwagi? Otóż jest to zaburzenie uwagi, ale nie jej deficyt. Występuje ono tylko w przypadku, kiedy jakaś rzecz zajmuje bardzo osobę neuroatypową z diagnozą ADHD.